Jakubiak ostro o euro, brutalnie poniżył Trzaskowskiego. Podzielasz jego słowa?
A pytanie brzmi, czy jest pani, pan zwolennikiem rozpoczęcia przez Polskę przygotowań do wprowadzenia waluty euro? Czas dla pana Marka Jakubiaka.
Natomiast co do waluty euro, proszę Państwa, to jest piramida finansowa. Niemcy mają zapas marek nadrukowanych. Jakby co, w jednej chwili przechodzą na własną walutę narodową. Powiadam Państwu, wolność Polski to jest polski złoty, bo to jest nasza waluta. Nasze państwo, nasza flaga, nasza armia, nasz złoty. Bez tego nie ma wolności. Zapewniam Państwa o jednym, że jak Trzaskowski, już nieobecny, proszę Państwa, doszedłby do władzy, to my euro, to my nasze złote, naszego złotego tracimy dosłownie w ciągu pół roku czasu. I to jeszcze będziemy z tego szczęśliwi, bo jak widać, akcja trwa zabierania koncesji, zabierania nam wolności słowa, zabierania nam wolności waluty i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, dzisiaj Polska to jest 180 miliardów, proszę Państwa, pieniędzy, tak zwanych rezerw walutowych. Mamy około 500 ton złota. Jesteśmy ewenementem na skalę europejską. Idziemy w dobrym kierunku, dopóki tacy ludzie będą Narodowym Bankiem zarządzać jak Glapiński. Tak więc nie grzebmy przy tym, a wiemy, co kombinują. Kombinują anihilację Polski na poziomie i złotówek, i naszego życia wewnętrznego.